Wpływu na to, co dzieje się na świecie, ale to my będziemy tymi, którzy poniosą konsekwencje za to, co teraz robią politycy. Jesteśmy tutaj dzisiaj po to, żeby odciąć się od tego świata, w którym żyjemy teraz. Dlatego, że żyjemy w świecie, w którym ważniejsze są pieniądze od naszego własnego, jedynego domu. Bo powiedzcie mi, czy mamy drugą planetę, na którą moglibyśmy się udać w naszym Układzie Słonecznym?
Nie! Głośniej! Nie!
Też mi się tak wydaje. I skoro nie ma planety B, no to analogicznie chyba trzeba zrobić coś z tą A, aby zaczęła ona funkcjonować w taki sposób, że będziemy mogli na niej spokojnie żyć, nie martwiąc się o swoją przyszłość. Nawołujemy do polityków o to, aby zaczęli wprowadzać zmiany, aby w końcu uznali, że problem zmian klimatycznych istnieje, bo jakoś nie podoba nam się za bardzo to, że ktoś mówi nam, że zmiany klimatyczne nie istnieją, bo yy, chyba są tutaj, prawda?
Tak!
I nie podoba nam się to.
Nie!
No właśnie. A więc skoro nam, młodym ludziom, to nie odpowiada, to znaczy, że musimy coś z tym zrobić, bo jeżeli my nic z tym nie zrobimy, to znaczy, że nikt nie ma. Nikt nie ma żadnego wpływu na to, bo to my teraz musimy martwić się o swoją przyszłość. Tak nie powinno być, ale niestety tak jest. Zbieramy się tutaj, ponieważ e, już za trzy dni odbędzie się szczyt klimatyczny, na który pojadą nasi reprezentanci i będą mówić o tym, co zrobić, aby na naszej ziemi żyło się lepiej. Pojadą tam reprezentanci ze wszystkich państw na całym świecie. Dlatego my, młodzi ludzie, strajkujemy w wielu tysiącach miast po to, aby zwrócono uwagę na to, co się dzieje i aby wprowadzono realne zmiany. Słuchajcie, ważne jest też to, abyśmy działali my w naszym codziennym życiu. To jest oczywiste. Mówimy bardzo dużo o smogu, który jest naszym codziennym problemem, w szczególności w tak małym mieście jak Radomsko, w którym nie przywiązuje się dużej wagi do źródeł energii odnawialnej, ponieważ nie ma na to pieniędzy. My chcemy tego, aby przestać obciążać nas tą odpowiedzialnością. Dlatego, że mówi nam się tylko o tym, abyśmy wymieniali piece, abyśmy instalowali sobie wiatraki i panele słoneczne. Dobrze, zrobimy to wszystko, tylko że to nic nie zmieni, skoro dalej elektrownia Bełchatów będzie emitować więcej dwutlenku węgla, niż nasze wszystkie polskie lasy są w stanie wchłonąć. Bo przecież to jest absurdalne, że ludzie decyzyjni zrzucają na nas całą odpowiedzialność i to my mamy się martwić, to my mamy zmieniać, ale to nie jest nasza rola. My mamy mówić im o tym, aby w końcu coś zmienili i aby zmienili naszą przyszłość, aby sprawili, że będzie ona bezpieczna, że nie będziemy musieli martwić się o brak wody, że nie będziemy musieli martwić się o brak żywności, że nie będziemy musieli martwić się o nic. Dlatego, że to jest ich obowiązkiem. Ich obowiązkiem jest zapewnić nam przyszłość, w której każdy z nas będzie mógł się odnaleźć.
Dokładnie!
Tak jest!
Chcemy zmiany!
Chcemy zmiany!
Chcemy zmiany! Chcemy zmiany! Chcemy zmiany! Chcemy zmiany! Chcemy zmiany! Chcemy zmiany! Chcemy zmiany! Chcemy zmiany! Chcemy zmiany! Chcemy zmiany! Chcemy zmiany! Chcemy zmiany! Chcemy zmiany! Chcemy zmiany! Chcemy zmiany!
Słuchajcie, e,